Witam, cześć i siema. Drugi dzień pokwitu pięknego. Dzisiaj może trochę lepiej będzie widać, dlatego chcę, no ale czy tak lepiej? Nie wiem. Nie wiem. Na pewno wszędzie na trawniku leży masa, masa tych płatków też. Tutaj widzicie, że to takie, no wiadomo, że to się zrobi ciemne i jutro plan jest taki, że będę to pielił wszystko, nie? Tu już nam się zazieleniło. O, niech wyostrzy. A czemu nie mogę na to wyostrzyć? Ej. Ale śmiesznie. Nie chcę ostrzyć i koniec. O. Wyostrzyło. No po jakim czasie? I tak to wygląda. No, ale w planie mam jutro to wszystko poogarniać, przygotować to do normalności. I doprowadzić to do normalności. O. Tutaj mam takie kretowisko trochę do wyczyszczenia. No tu na szczęście nic nie rośnie, to tylko sobie to podpielę. Tu jest Timon. Timon. Cześć Timon. O, tu były palmy, zdechły. I tak o, nie? Tutaj też już trochę nam rośnie. No właśnie, to wszystko chcę ogarnąć. Skosić, przegrabić trawkę i takie o tam. Piękne słoneczko. Tu jaka rezydencja są? Wschodnio, zachodnio. O, kocisko tam kombinuje. O. Jest kocisko. O. Co tam, kocie? On tam na górze siedzi, o tam. O tym drzewie łazi.
Nie uciekniesz tak szybko. Mam cię. Dziu. No taki sam. Sierściuch. Że hej. No i bardziej nie przybliżę. Siedzi jak zaczarowany, co? Nie chce się ruszyć. Jakby polował. Oj. No, przebiegnij się. Nie chcę. Ani się nie boi, ani nic. O. Taki jest zawodnik. Taki jest zawodnik, że się nie boi. O. Kocisko se siedzi. O, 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 no czekajcie.